W tej serii musimy przejechać Koreę Południową za 0 zł, nie wydając swoich pieniędzy na jedzenie, transport i nocleg. W poprzednim odcinku zarabialiśmy na to, aby mieć na nocleg w klasztorze buddyjskim, który jest na trasie do Seulu. Jednak nie udało nam się uzbierać całej kwoty, więc po godzinnym noclegu na klatce schodowej ruszamy i tak do tego klasztoru, w nadziei, że pozwolą nam tam spać w zamian za wykonanie jakiejś pracy.
Już tak sobie rozchodzę to zmęczonko. Jest okej, ale na początku nie wiedziałem, który mamy wiek, czy aktualnie nie ma wojny, czy ja w niej nie biorę udziału i czy jestem w ogóle człowiekiem. Nie wiem, czy idziemy dobrym. Udało się za darmo przejechać autobusem, ale chcieliśmy zapłacić, tylko pan na nas łapciem machnął, jak się spytaliśmy, więc ich strata.
Przy okazji tego tripu wsparł mnie x-kom, który podesłał mi nowy sprzęt, czyli aparat, obiektyw iPhone'a. Jeżeli wy macie więcej niż 0 zł, to zapraszam was na ich stronę, link macie w opisie i tam będziecie mogli znaleźć ekwipunek, który przyda wam się do sfilmowania waszej podróży.
7700 wonów za odległość 140 km, czyli to jest 20 kilka złotych. To w sumie podobne ceny do polskich, ale dlatego mówię, że jest bardzo tanio, bo w porównaniu do Japonii, gdzie przecież tam majątek kosztowały te bilety. Na dobrą sprawę moglibyśmy <laughs> już kupić sobie bilety do Seulu i pojechać pociągiem i w tym momencie zakończyć nasze cierpienie. Ale jako że jesteśmy masochistami, to nasze cierpienie potrwa aż po korek.
W ostatniej chwili zdążyliśmy.
Nie, jeszcze było z 30 sekund.
W końcu woda.
Ale dobra, taka z witaminkami.
I mam takiego kapcia, że to się w głowie nie mieści.
Mamy godzinkę na to, żeby się wyspać, dospać. Bo nie oszukujmy się, że dzisiejszy nocleg godzinny był całkiem przyjemny, ale jednak był godzinny. Rzeźcy i pełni energii dojechaliśmy do stacji w Daejeon,
Daegu.
Daegu Jung Go Dong Gin Dong Ilga.
Ile? 9000 za dwa bilety?
9000 za bilety, kurwa, jak ja pięknie kocham te ceny. Trochę się rozbudziłem takim siedzonkiem, chodzonkiem. Ktoś mi niechcący wysłał coś na airdropie, jakiegoś pieska. I teraz wysyłamy do siebie wiadomości. Bo ja odesłałem takie coś, czyli tą gadzinowską będę. I sobie teraz ze sobą gadamy. Airdropami. I nie wiem, kto to jest. To była piękna noc. Nie zapomnę jej nigdy. Chociaż wolałbym zapomnieć chyba. Chwilę, najpierw musimy coś tu zjeść chyba. Może już nie być okazji później.
Hello?
Noodle noodle.
Okay, something with chicken or no chicken? The best one. Noodle. Noodle. Yeah.
Noodle no 비빔밥 추천. 비빔밥 noodle.
<laughs>
Bo nie powiedziałem, że jesteś pipa.
Macie pani od nud, a ty jesteś kurwa nuda. <laughs> No i się powtarza.
Ale musimy to na pół podzielić oba, bo nie wiadomo, bo gramy po prostu w Blackjacka tutaj i totalnie nie wiemy, co dostaniemy.
<laughs> Ej, no jedzeniowy blackjack to nasze jelita dostałem tak w pizdę <laughs> tego żarcia, co my jemy. Ej, my szczerze to robimy w pewien sposób challenge YouTube'owy, bo jest coś takiego jak widzowie decydują, co jemy przez cały tydzień, <laughs> a my mamy kurwa, że kelnerzy i decydują, co jemy przez cały kurwa miesiąc.
Kelnerka decyduje. Ej, na mordzie już jestem taki, nie? Postarzałem się jakoś. Taki, że zmęczony widać, że jestem. Ja naprawdę mam, widzowie, wyobraźcie sobie, jak ja wyglądam, mam 16 lat. Ja mam 16 lat, a po prostu te challenge mnie wyniszczyły.
Ej, wiesz jak się czują moje oczy? Ja bym, stary, miał takie odważniki do nich przyklejone do powiek i się męczysz takie podnoszę, to jest takie...
Ale to już jest ten etap, kiedy na mordzie ci wyskakują takie parszywe, kurwa, pryszcze.
Stary... Wsiadałem do pociągu i tego pryszcza nie było, stary. Obudziłem się z pryszczem.
Ale co my robimy? Gdzie my jesteśmy? Dokąd my jedziemy? Nie wiem.
<laughs>
Thank you.
Thank you.
요거 요게.
Hot.
Hot.
Spicy. Kurwa, wygląda dobrze.
Wygląda to, stary, kurwa zajebiście i w chuj taniej i wszystko to co jedliśmy.
No.
Mam nadzieję. W sumie nie wiemy.
아니 no.
No.
이거 먹고 요거.
A, okej.
<laughs>
요거 깎고.
To jest takie gorące, tego nie mogę utrzymać w rękach. <laughs>
Głupie gajdzińskie.
Okej.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Beka z gajdzina, kurwa.
Dzisiaj się kurwa.
Kurwa, głupie takie.
No i jajca.
A w Korei już się nie używa drewnianych pałeczek, tylko właśnie takie metalowe, stalowe.
Fajniejsze są.
Bardziej ci siedzą? Ja wolę drewniane chyba.
Dużo bardziej mi siedzą, no.
Pierwszy test, no. Ocena smaku, dawaj. Ale ci siedzą w chuj, no.
No poczekaj, no wypada mi po prostu. Zajebiste, bo coś tu chrupia. Ja lubię takie chrupkie.
No.
A jeszcze czeka nas podróż, tak? Autobus i pół godziny kurwa z buta.
Tak.
W lesie.
Tak.
Z plecakami.
Pod górkę.
20 kilo.
Pod górkę.
Pewnie jakiś wąż nas upierdoli po drodze.
Pewnie tak.
Jakiś kurwa azjatycki dziwny. Inne stworzenia. Tam mogą być jakieś pojebane stworzenia, myślisz?
Mogą być. Ja mam na przykład tak, że póki wiem, że zrobiliśmy fajny content mimo wszystko i dzięki temu jestem w miarę wypoczęty. Ale najbardziej mi zmęczenie wjeżdża wtedy, jak wiem, że mało nagrywaliśmy jeszcze. To to mnie najbardziej męczy.
Dobijam może.
No tak, ale ja się najadam po prostu i regeneruję, wiedząc, że nagrywamy content. Ja już dawno przestałem się traktować jak człowieka, tylko kurwa instrument, na którym grają ci widzowie.
To dobrze.
Kto by pomyślał, że nagrywanie filmików na YouTube to jest taki sport ekstremalny, <laughs> kurwa, co?
Ciekawy jestem, czy oni w tych Azja Express i ITP też... Oni nie wyglądali tak źle. Tam by chyba były jakieś machlojki, kurwa. Może nie wyglądali tak źle, no. Kurwa, mi się wydaje, że z tych telewizji nie doprowadzaliby, nie pozwoliliby się doprowadzić do takiego stanu, w jakim my jesteśmy teraz. Odpocznij chwilę, kurwa. Fizjoterapeuta ci stópki wymasuje. Co chcesz, Karolak? Pizka? KFC, kurwa? <laughs> W tą szparę ci wsadzimy tam między zęby zaraz. Ale bym takie czyste skarpeteczki chciał. Takie pachnące.
이거 놔두고 요거만 해요. 요거만 해요. 그거 넣으면 돼요.
Co mam zrobić?
저는 DC.
Yeah.
Alright. Alright.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Mam na 2800 wyszło.
Tutaj wzbudzamy duże zainteresowanie wśród starszych osób. <laughs> Tak to jakby taki, wiesz, taki... Nie wiem, czy mogę to powiedzieć. Jest takie ciasto ciemne, jakby taki właśnie się pojawił na wsi w Polsce.
Jeszcze z tymi wielkimi plecakami trzodę robimy w chuj.
No.
Jaki klimacik wysiadła z autobusu i takie coś. Ale pięknie tutaj jest. Ale klasycznie pod górkę. Bo by się zesrali, no. Zawsze pod górkę.
Zawsze gadzinowi pod górkę.
Nawet jak będziemy stąd wychodzili, to też pewnie jakąś teraz są pod górkę. My już musimy być, stary, na najwyższej wysokości świata, bo my odkąd wyjechaliśmy z Polski ciągle idziemy pod górkę. Uff, damn. Ale to wygląda nieziemsko. Jeden z w ogóle piękniejszych widoków, jaki widziałem w życiu chyba. Całokształt, nie? Jak wchodzisz, ta buddyjska muzyka, która tu grała, te oznaczenia, krajobrazy. Mega mocne. Mógłbym taki domek na dzisiaj przygarnąć. A raczej taki domek mógłby przygarnąć mnie. Mamy już gotowe teksty po koreańsku, którymi chcemy ich uprosić.
Chcemy zaproponować, że możemy im zrobić profesjonalną sesję zdjęciową. Nagrać reklamę na stronę Temple Stay, czyli taką stronę, na której można wykupić sobie nocleg w tym ośrodku. A jeżeli tych dwóch rzeczy nie będą chcieli, to po prostu zwykłą fizyczną pracę. Posprzątać, skosić, odgrabić, cokolwiek. Cokolwiek, byleby nam chociaż dali kawałek podłogi do spania. I jeżeli będziemy spali po prostu w takiej scenerii, to ja już jestem w chuj szczęśliwy.
폴란드?
Poland! Yeah. How did you know?
Bo robiłem rezerwację.
Znaleźliśmy taką stronkę, na której można było wykupić nocleg w koreańskich klasztorach. Uki kliknął rezerwację, ale za nią nie zapłaciliśmy.
아니요, 아니요. 오늘 룸 폴란드에서 그러네? 아니, 어디서?
We wanna work.
아, no, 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 no.
Not possible.
안 돼, 안 돼.
Rozmowa nie trwała dłużej niż 5 sekund. No pan nie doczytał wiadomości, nawet przeczytał tylko jedno zdanie, że nawet nie wiem które. Ja napisałem teraz taką długą wiadomość, że nie mamy noclegu od 2 dni. Nie jest tak, że oczekuję, że ktoś nas przenocuje za darmo, ale wiem, że różne rzeczy na świecie się dzieją i zdarzają się takie okazje. To, że się teraz nie udało, poszedłbyś do 100 klasztorów, 10 by się może zgodziło, więc no nie, akurat nie trafiliśmy na jeden z 10.
<laughs> No trudno.
Więc opcja jest taka, że po prostu pochodzić po tej wiosce i popytać ludzi, bo jest jeszcze na tyle dobra godzina, że jest jasno, więc ludzie się nas nie będą bali, więc może ktoś zechce nas przygarnąć na noc, po prostu.
Co nas omija w tym jebanym challenge'u?
Ten challenge, no...
Smuci kurwa trochę.
No bo jest kurwa, spotkaliśmy, pojechaliśmy w wymarzone miejsca, takie dla nas trochę, nie? Japonią się jaraliśmy zawsze mocno. Dla mnie jeszcze ten klasztor buddyjski, a to wszystko to jest takie jak oglądanie, kurwa, cukierka przez papierek, lizanie cukierka przez papierek, nie? Że widzisz już to, masz to, ale nie możesz tego po prostu w pełni posiąść, dotknąć.
Dosłownie. Chujowo tutaj. Kto by chciał tutaj spać, Wojtek? Tak cicho. Ludzi prawie nie ma.
No jest pięknie, ale Łukasz, to nie miejsca tworzą piękno danego momentu,
To moja twarz.
na który będę siadał dupskiem w jakimś pięknym, obskurnym namiocie. Nie potrzebuję do tego klasztoru.
To jeszcze nie taki rodzaj klasztoru, jakiego szukałem. Taki bardzo skomercjalizowany, no wiadomo. Kupa wycieczek, kupa osób, pamiątki ze wszystkiego. Budda biały, Budda żółty, Budda złoty. Różne Buddy. A na Vipassanie się uczyłem, że Budda bardzo prosił, żeby nie oddawać mu takiej czci i że ludzie wypaczyli troszeczkę buddyzm w ten oto właśnie sposób. Ja pewnie są różne strony medalu, jak zawsze jedni powiedzą tak, drudzy srak, ale ja tak się uczyłem. Tutaj się wkradliśmy chyba do miejsca, w którym ludzie śpią sobie. Znaczy weszliśmy sobie niechcący. Ale kurwa, to jest widok, stary. Kamera tego nie oddaje. Zabrakło nam do tego, żeby Budda nas uchronił 110 tysięcy wonów. Trudno, idziemy szukać jakiegoś noclegu w tym miasteczku. To też jest rzecz, którą chcieliśmy zrobić. Pochodzić po tubylcach za dnia i zapytać, czy ktokolwiek zaoferuje nam nocleg. Hej!
Hello.
Hej!
<laughs>
Ja. Mi to balony. Okazało się, że możemy też schodzić z górki. Czyli to zwiastuje piękne kolejne godziny, które będą nam bardzo sprzyjały. Jeżeli istnieją poprzednie wcielenia, to mam wrażenie, że żyłem w jakichś azjatyckich krajach, że w jakiejś Japonii, Korei. Przykro mi jest, że to wszystko opuszczam. Przyjedziemy tu jeszcze kiedyś, no. Marzenia są po to, żeby inni je za ciebie spełniali.
Tak chodzimy i sobie dyskutujemy, że miejsce, w którym się znajdujemy, jest jednym z ładniejszych miejsc, jakie w ogóle kiedykolwiek widzieliśmy w życiu.
To wygląda jak jakaś makieta. Dobra, panie Gaijin. Pozwiedzanim?
A zwiedzanie.
Pojarali mi się, że ładne?
Trochę tak. Nie no, bardzo ładne, super.
Bardzo ładne. No to teraz, panie Gaijin, pora ogarnąć swoje żyćko. Musimy się wyspać. Musimy podładować baterię. Nie mówię o luksusach, nie odjebało mi, nie gwiazdorze, nie mówię o jedzeniu. Nie musimy jeść. Już dzisiaj sobie powiedzieliśmy. Ale musimy się zregenerować, bo jutro musimy wyjeżdżać. Jutro musimy znaleźć dobrego stopa i ruszać w stronę Seulu. Ale tymczasem, no, znajdźmy jakiś nocleg, kurwa, no. Znajdźmy jakiś nocleg.
Korean help can okay.
Oh, Korean police is...
네.
Okay.
저기 있어요.
Pani mi mówi, żeśmy spytali na policji. Tutaj jest niedaleko station police. Idziemy na policję. Nie dlatego, że jesteśmy 60-ami.
Trochę jesteśmy.
Chociaż to jesteśmy, ale to tak bardziej rekreacyjnie. Ale dlatego, bo spytaliśmy jednej pani gdzieś po drodze i powiedziała nam, że policja w Korei jest bardzo pomocna i że powinni nam pomóc. Więc mamy taką wiadomość w stylu wylizanie dupska, że jeździmy przez Koreę, że słyszeliśmy, że policja jest super i czy jest jakikolwiek sposób, żeby mogli nam pomóc, dać nam schronienie na noc. Weszliśmy do komisariatu, żeby zapytać, czy możemy na nim nocować, albo chociaż podładować nasz sprzęt. Panowie zadzwonili do ziomala, który lepiej mówił po angielsku.
Do you speak English?
Yes, of course.
그러면은 이걸로 저거 해야겠는데.
Yeah, we are Polish YouTubers.
So you guys need only the place to set up your tent, right?
Yes, yeah, this is the only thing.
Yeah, they're gonna help you. No worries.
Panowie powiedzieli, że w celi nie możemy jednak się zdrzemnąć, ale że możemy rozbić namiot obok komisariatu i podłączyć u nich sprzęt.
If someone called the police officer because you guys stay there, there's gonna be no problem because my coworker told that situation to other coworker.
YouTubers.
아유, handsome.
No.
You handsome.
You're handsome.
Handsome. Handsome.
아, 멋있어.
Are you from police also?
응?
Are you policeman?
No.
Oh.
처음.
So we're gonna be neighbors today.
오케이.
We're gonna be neighbors. We're gonna sleep there.
오케이, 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 오케이.
Come to the house party to us. We're gonna have a party there.
Listening, a little listening, 조금.
Yeah, no. Ah.
오케이.
Taki zawracamy dupę z taką pierdołą, a szok, że oni się tak zaangażowali, nie?
No.
Że zaczęli szukać tutaj, gdzie się można rozbić. Rozkminiają sobie, jakie zdjęcie możemy zrobić, czy w celi, czy poza celą. 32, 4, 8.
38.
38. Oh, you
Oh, you look young.
38.
look very young.
You look young.
38.
And you?
38.
Also.
You also 30.
Same, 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 same.
Oh. I thought that we are in a same age or something.
That's so cool.
Same age.
Yeah, similar age.
Yeah.
Me, us, yeah.
아, brother.
Brother.
<laughs>
<laughs> Brother from another mother.
Mother.
Z ziomalami na stacji. I jeszcze męczyliśmy ich, czy możemy wejść sobie do celi i w niej spać albo porobić zdjęcia. I oni byli nawet tacy, że nawet spoko, że z chęcią by pomogli, ale przepraszają, nie chcą, bo teraz jest jakaś tutaj sytuacja dosyć napięta, więc...
Jakiś czarny PR ostatnio odjebali, po prostu nie chcą, żebyśmy mieli coś tam jeszcze.
Ale byli tak kurwa mili i wręcz byli tacy sorry, sorry, but next year when you come to Korea, we can make different photos. <laughs> Beka w chuj.
<laughs> Co za bullshit. Ale bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy, bardzo nam miło.
Co za bullshit. W chuj miło, a wiesz czego beka? Jak <laughs> tłumaczyłem, na czym polega ten projekt, nie?
No.
Już tak mówię, że no, że podróżujemy za 0 złotych, że tak ten. Już się ugryzłem w język, jak miałem powiedzieć, zarabiamy czasami na ulicy.
Tak, ja też już się gryzłem.
Nie no, beka w chuj, zajebiście mili policjanci i nie poszedłbym, bo moje wyobrażenie o policji i doświadczenia były, że raczej bym się bał zapytać, żeby zaraz coś niechcący źle powiem i mnie jeszcze zamkną za coś. Ale poleciła nam pani, że powiedziała, że policja w Korei jest bardzo miła. Nasze doświadczenie potwierdza jej słowa. Bye.
Yeah, see you.
Wrócimy na obiad, to zaraz będziemy.
To będziemy tylko na blancika, kurwa, i wracamy, nie?
Po znalezieniu gruntu pod nasz dom poszliśmy na miasto zapytać, czy możemy komukolwiek, jakkolwiek pomóc. Najlepiej za pieniądze.
We don't have money.
Yeah, no, nobody. Okay, copy.
Yeah.
Do you want some coffee free?
Oh yeah, thank you very much. Thank you. Pracy nie mamy, ale sobie zabraliśmy kawkę. Thank you very much. Thank you. Thank you. Bye. No to co? Cheers. Ale się wyśpimy, 20:38.
A się nie mogę doczekać, żeby się wjebać do łóżka w końcu.
To jest nasz dom. To jest nasz sąsiad. A to jest policja. Trójkąt bermudzki. Konfidentów. Namiocik to jest sprawa doskonała. To była najlepsza chyba rzecz, którą ze sobą wzięliśmy. Najgorsza? Druga para butów moja, która niepotrzebnie jest ciągle noszona, a ciągle chodzę w jednych. Ale namiot uratował nam laczki też, ale namiot nam uratował dupsko no już trzecią noc, nie? Fajnie taki przenośny dom mieć. I nie wiem, no wygodne to jest w ogóle, same plusy ma namiot. Minus taki, że trzeba tachać to gówno. Z kalesonów była zawsze beka, nie? Z tego nie może być beki. Śpiąca królewna już w łóżeczku. Mam nadzieję, że ładnie tam umeblowała. Leży kurwa jakbyś umarł.
<laughs> Jak disco stary. Ta folia jest tak zajebista, leżę w samym dresiku, w samej bluzie i czuję, jak mi jest kurwa cieplutko.
Folia jest turbo kurwa dobrym zakupem.
Jest kurwa przemocna, jest tak mała. Ona stary, drodzy widzowie, to kurwa zajmuje tyle miejsca. Kosztuje z 15 zł, a to jest taki lifesaver. My ogólnie moglibyśmy stary tą
Kurtki zimowe takie robić kurwa. Po co takie wielkie puchowe?
Bo byś się pocił jak szmata w nich.
No i zajebiście.
Bo to nie oddycha, ale my to moglibyśmy sobie nawet położyć pod namiot i namiot na tym położyć.
Ale ty oddychasz. Moglibyśmy.
I też byłoby stary w chuj dobra izolacja od ziemi. Jutro będzie lepiej, stary.
Ale już jest dobrze.
<laughs>
Czego ty chcesz kurwa w pałacu jutro mieszkać kurwa?
No kurwa. Aim higher.
Challenge?
Challenge accepted?
Oh yeah.